Przedsiębiorca każdy w Polsce ma ten sam zawsze problem. Jak nie uśmiercił jeszcze sumienia, to ma ten problem codziennej szarpaniny pomiędzy materią a duchem. Wszystko wywodzi się z naszego wnętrza, z naszego uporządkowania. Tam, gdzie uśmiercone jest sumienie, zwycięża tylko materia. Nigdy się nad tym nie zastanawiam, ile wydam. Jak człowiek się bardzo skupia na pieniądzu, traci wszystko. Jeżeli się ma ideę, to trzeba skupić się na idei. Bardzo daleko myśleć do przodu.
No ja pana Romana poznałam przez tą fundację właśnie, że się zajmuje tymi chorymi dziećmi. Ja mam chore dziecko, no i tak żeśmy się poznali. On mi zaczął pomagać. Pani Aniu, niech się pani martwi, wszystko załatwimy, wszystko będzie dobrze.
2% ludzi, tak, którzy zmieniają kierunek rozwoju na tej ziemi. Gdyż wiedza sama nic nie daje, tylko działalność, wykonanie tej wiedzy.
Właściwie budujemy budownictwo, które jest niepojęte na rynku. Bez murarzy, bez tynkarzy. Budownictwo systemowe, energooszczędne i pasywne. I nam bardzo zależy na tym, żeby Polacy płacili tak, jak ich stać za utrzymanie mieszkań. Budynek ten potrzebuje dziesięciokrotnie mniej energii od tradycyjnego. Oświetlenie kosztuje 3 zł klienta na miesiąc. Budownictwo jest dziedziną sztuki. To jest sfera nieodkryta, niezdobyta, nieokreślona, jak kobieta.